Tak, to jest książka dla ciebie. Wiemy, że śmigasz po internecie. Siedzisz na fejsie, skypujesz i nigdy nie rozstajesz się z komórką. Jesteś znawcą mediów. Znasz wszystkie najnowsze elektroniczne gadżety. To tylko technologia, najważniejsza jest treść przekazu. Każde media czegoś od ciebie chcą, byś uwierzył w przekazaną wiadomość. Kupił reklamowany towar, zaczął myśleć tak jak oni. Pożeracze mózgów mają twarz popularnego aktora, dziennikarza, eksperta. Za miłym, sympatycznym obliczem kryją się prawdziwe kły i pazury. Czego chcą? Nic wielkiego. Zabrać ci wolność i autonomię. Zrobić z ciebie niewolnika, bezmyślnie powtarzającego cudze refleksje i poglądy. Chcą, byś zgodnie z nimi postępował. Media są naszym naturalnym środowiskiem, w którym żyjemy. Komórki, SMS-y, internet, Skype, gadu-gadu, Facebook, YouTube, gry komputerowe, muzyka, telewizja. Musisz się nauczyć żyć w tym świecie. Uzbroić się przeciwko pożeraczom mózgów. Jesteś, Tomku? Hej, Tomku! Tomek, czy wiesz, jak wygląda pożeracz mózgów?
Jestem, jestem. Musi wyglądać strasznie. Pazury, okropna paszcza, kły.
Dobry garnitur, studio telewizyjne lub gabinet ze skórzanymi meblami i biurkiem ogromnym niczym lotniskowiec.
A co oni robią?
Zajmują się wpływaniem na nasze myślenie, manipulowaniem. Krótko mówiąc, zajmują się tresurą. Pożerają naiwnych i słabo przygotowanych.
Czasem jawnie, a czasem skrycie.
Ale przeważnie skrycie i pod pozorem wychowania, edukacji, ale też bardzo często rozrywki.
Nawet rozrywki. To dopiero historia. No i co z tym można zrobić?
Nie wiadomo, kto wie, może najlepiej się rozpłakać.
Albo wywiesić białą flagę?
Może dostosować się. Tak, najlepiej jest się dostosować. Pokorne ciele dwie matki ssie. Szkoda życia. Nie ma co walczyć z wiatrakami.
Dobra jesteś, a może tak było zawsze?
O nie! Nigdy media nie zajmowały w życiu ludzkim tak ważnego miejsca. Telewizja, radio, internet. Ich działanie widać dosłownie wszędzie. Sport, edukacja, relacje i komunikacja między ludźmi, polityka, rozrywka, miłość i wojna. Zmieniły wszystkie czy prawie wszystkie dziedziny naszego życia. Praca, religia, wiara.
Portale społecznościowe, doktor Google, gadu gadu, telefony komórkowe, rozrywka.
Sport oczywiście. Pamiętaj koniecznie.
Nawet wojny są organizowane na Facebooku.
No właśnie. A czy możliwe jest życie bez telefonu komórkowego?
Stanowczo nie! Niemożliwe. W tym wszystkim można utonąć jak w oceanie.
I zapomnieć, kim się jest i po co się żyje.
Czy jest miłość?
No tak, miłość, przyjaźń i prawda.
Myślisz, że prawda jest taka ważna? Przecież teraz jest tyle prawd. Każdy dziennikarz, każdy ekspert ma swoją prawdę, aktualną tak długo, jak mu jest to potrzebne.
Myślę, że bez prawdy daleko się nie dojdzie. A propos, czy wiesz, że w naszej szkole organizowano wybory i wygrał niejaki Palikot?
Wcale mnie to nie dziwi. Mam wrażenie, że większość polityków zginęłaby w gimnazjum w ciągu jednego dnia. Nie róbmy polityki, tylko budujmy mosty. Ale jak prawda, to i wolność.
No tak, ale wolność i prawda bywają bardzo kosztowne.
Gdyż mają wielką wartość, dlatego tak wiele kosztują. Przynajmniej dla niektórych. Wielu ludzi niewiele od nas starszych zapłaciło za nie życiem.
To prawda. Ale, czy wiesz, że jutro mamy sprawdzian z matmy?
Z matmy? Myślałam, że na początku trzeciej klasy będziemy mieli więcej spokoju. A z czego?
Z funkcji x plus 3y równa się 4 przecina oś rzędnych w punkcie.
Nic już nie mów. Może przyjdę do ciebie, to mnie z tego oświecisz?
Niech będzie. Przyjdź za 2 godziny.
W porządku. Na razie, Ewa.